Cześć, witam wszystkich na moim kanale Falovelove, z tej strony Maria. Zgodnie z obietnicą będę mówić o moich falowanych ulubieńcach, po które sięgam, kiedy przede mną jakiś wielki dzień. Mówiąc wielki dzień, mam na myśli sytuację typu wesele, dyskoteka, lot samolotem, kiedy chcę, żeby te włosy były utrzymane w ryzach, żeby skręt się długo trzymał, nie było puchu. No, czyli na przykład podczas tańczenia na weselu, no jest wilgoć, tak, człowiek się poci i włosy mogą się spuszyć, no albo mogą się rozwalić, kiedy na przykład siedzisz w ciasnej kabince lotu Wizz Air. No i tak, przechodząc do konkretów, do moich ulubieńców w takich momentach należą na pewno maska Anwen Winogrono i Keratyna, Cantu Aktywator, następnie pianka Tigi, no i na końcu wszystkim znany ulubieniec wielu Syoss Men Power Hold. Ok, teraz dlaczego takie, a nie inne? Maska Anwen, winogrono keratyna, nie patrzcie się w ogóle na tę szatę graficzną, wiem, że teraz już jest inna. Ja po prostu zużywam, no denkuję już resztkę niestety, będę musiała kupić kolejną. Ale wracając do tematu, używam jej dlatego, że ma właśnie keratynę, jak nazwa wskazuje, i proteiny jedwabiu. One świetnie definiują skręt, a także go usztywniają, utwardzają. Tak więc jakby dwa w jednym. Dodatkowo maska Anwen jest pechowa, tak więc te włosy znowu nie będą zbyt sztywne, tylko będzie to wszystko ładnie zbalansowane. Sama zazwyczaj lubię jeszcze do tej maski dodać hydrolizowaną keratynę, tak 10-15 kropel. Tym razem w tym filmiku jej nie dałam, dlatego że moje poprzednie mycia już były mocno proteinowe, nie chciałam przesadzać. No tak samo z Wami, jeżeli na przykład Wasze włosy są wrażliwe na keratynę, nie mogą mieć jej co mycia, to po prostu dwa mycia wcześniej, przed tym wielkim dniem, odpuśćcie sobie proteiny i zostawcie sobie miejsce właśnie na nie w to mycie, w to wielkie mycie, tak? Po spłukaniu tej maski nakładam Cantu Aktywator. No moje opakowanie już widzicie nieźle powyginane, no mój ulubieniec.
Cantu wstępnie ładnie mi definiuje skręt i dodatkowo właśnie rozmiękcza troszkę, niweluje efekt kolejnych kroków, w których użyję mocnych utrwalaczy typu PVP. Nie każdemu na pewno to służy, ale w tym momencie możecie po prostu wtedy sobie zastąpić czymś innym ten kosmetyk typu kremem Boots. Ok, po wczesaniu tego kremu następuje nałożenie pianki TIGI Catwalk. No jak widzicie, też ma jakieś tutaj wgięcie w obudowie. Chyba powinnam <laughs> bardziej zacząć szanować te kosmetyki. No w końcu zawartość robi mi tyle dobrego. I ten kosmetyk no głównie się właśnie składa z PVP, więc mamy to też utrwalenie. Ładnie podkręca, nadaje sprężystości, te włosy nie są sztywne właśnie. Nadaje objętość, dzięki czemu robi przestrzeń do kręcenia się tych włosów. Na sam koniec nakładam Syossa Men Power Hold, również zawiera PVP. Nakładam go zazwyczaj wilgotnymi rękoma, ponieważ żel jest gęsty i wtedy lepiej się po prostu rozprowadza po włosach. On finalnie definiuje fryzurę. Ok, to tyle. Wiecie, to jest moja trójeczka stylizacyjna. Jednak jeżeli któryś z kosmetyków Wam nie pasuje, to zastąpcie go swoim ulubionym kosmetykiem. Jeżeli nie lubicie tej pianki, to może lubicie Pantene. Jak już wspomniałam, jeżeli nie lubicie tego Cantu, to możecie użyć Bootsa bądź innego kremu. A jeżeli nie lubicie Syossa, to zastąpcie go innym żelem, który po prostu lubicie. Ten filmik właśnie ma Was też zachęcić do testowania, bo czasami coś Wam może się nie sprawdzić solo, na przykład pianka może się okazać za słaba, ale w połączeniu z jakimś żelem może się okazać po prostu cudem. Tak samo z kremem, po prostu to jest zachęta do testowania. Tyle jeżeli chodzi o teorię. Teraz przejdę do opisu stylizacji. Krok po kroku zobaczycie, jak używam tych produktów. Procedurę zaczynam od spryskania włosów wodą. Ze spryskiwacza właśnie zakupionego na Zrób Sobie Krem. Jest genialny. Następnie nakładam maskę Anwen, staram się rozprowadzać ją dokładnie po włosach. No mówię, możecie dołożyć tam też kilka kropel keratyny, albo zrobić to po myciu. Ja tutaj robię przed myciem, po prostu lepiej mi się tak filmowało. Włosy związuję w lekkiego koka, daję pod folię i następnie taki czepek, może być czapka, byle żeby było troszkę ciepło, zostawiam na 15 minut. Następnie zmywam moim ulubionym Cantu kołoszem.
Po spłukaniu Cantu nakładam kolejne Cantu, tym razem Cantu Aktywator, na ociekające włosy. Staram się w miarę równomiernie go rozprowadzić. Jeżeli mi się to nie uda, to w następnym kroku po prostu wczesuję całość Denmanem. Później ręką, palcami wydzielam sekcję, takie pasemka i biorę po jeden, po dwa pasemka i je podkręcam takim charakterystycznym ruchem wywijającym. To mi formuje na tym etapie już takie ładne faloloki, które zaraz zrobię bardziej sprężyste, nakładając piankę TIGI. Włosy są tutaj nadal bardzo mokre. Shaky, shaky pianką i nakładamy metodą praying hands. No i pierwsze gniecienie, pierwsze wygniatanie skrętu. Mówię, to jest takie wstępne. Następnie będę moczyła rękę wodą, żeby była wilgotna. I wtedy na taką wilgotną rękę, tak jak Wam już wspominałam, nakładam Syossa. Jeżeli czujecie w tym momencie, że na przykład Wasze włosy są za sztywne, to polejcie je troszkę wodą, bądź po prostu ręką nałóżcie. No i finalne wygniatanie skrętu. Gdybym naprawdę szła na wesele, a nie kręciła filmiku, to w tym momencie bym już przeszła od razu do dyfuzora. Jednak z racji ułatwienia robię sobie tutaj takie ułatwienie, które troszkę mi psuje skręt, zakładam turban z mikrofibry. Ale mówię, gdybym go nie nakładała, to skręt byłby jeszcze lepszy. No i tak transportuję po prostu do suszarki. Będę używała dyfuzora Gamy na długość i dyfuzora DevaCurl na skalp. Mam atopowe zapalenie skóry, więc chcę, żeby tam było sucho, żeby żaden grzyb mi się tam nie rozwinął. No i no co, no nakładam czepek, dosyć ciężkie przy długich włosach i w sumie okej, nakładam i odmeldowuję się spać. Rano odgniatam włosy te sucharki, które powstały tym samym czepkiem. No i tutaj już mamy finalny produkt. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że wszystko wyjaśniłam, co, jak, z czym się je. Jeśli macie jednak jakieś pytania, to zadajcie je na dole w komentarzach. Na sam koniec jeszcze obiecana niespodzianka. Pewnie większość z Was się domyśliła, że po prostu chodzi o konkurs, tak więc będzie rozdanie. Do wygrania 3 zestawy z moją świętą czwórcą.
Bardzo dziękuję sklepowi Loczek, bo to on jest sponsorem tego rozdania. Teraz co zrobić, żeby wygrać? Żeby wygrać, trzeba grać. A gra polega na tym, że musicie po prostu zostawić komentarz na dole, po prostu jakiś miły komentarz. Nie chce mi się wymyślać specjalnego zadania, więc zostawcie mi miły komentarz, żeby po prostu lepiej mi było się oswoić z tą całą kamerą. No i oczywiście musicie mnie też subskrybować. Konkurs trwa do 19 stycznia. Wyniki ogłoszę 20 stycznia w poniedziałek. Niki osób wygranych podam w opisie filmiku. Proszę się wtedy do mnie zgłosić drogą mailową. Maila również podam tam na dole. Oraz ogólnie linki do kosmetyków, których używałam w tym filmiku. Oczywiście, jak zawsze, będę żulić o subskrypcję na Instagramie, na Facebooku. Mam nadzieję, że filmik się podobał i zostawicie łapkę w górę. Do zobaczenia.